Będzie to duże otwarcie, bo przecież ten, ten kwartał jest właściwie zamknięty i niedostępny. Właściwie tworzymy część miasta, otwieramy go. Ten budynek jest na dzień dzisiejszy właściwie zamknięty. Jest z kilku powodów. Raz, że jest nieprzystosowany do takiego otwarcia, wejścia z parteru. Nie wejdziesz do tego budynku, musisz się wspiąć, musisz znaleźć, znaleźć schody. To, ten projekt otwiera wszystkie właściwie witryny do samego poziomu ulicy. Powoduje, że właściwie w każde miejsce tego, tego kompleksu będzie można wejść.
Mamy świadomość, że ten projekt będzie miał jakby jednorazowo bardzo silną taką wartość, taką siłę uderzeniową, jeśli chodzi o przyszłe oblicze centrum Katowic. Dlatego odpowiedzialność jest bardzo duża. Tutaj jest jedenaście kamienic, które będą poddane przebudowie, rewitalizacji, będą miały nowe funkcje. Zachowujemy elewację, zachowujemy wszystkie cenne elementy wyposażenia z istniejącego wnętrza. Zachowujemy tą piękną kamienicę narożną, natomiast całą pozostałą substancję wymieniamy i nadajemy temu nową jakość. Coś, co uważam za jeden z ważniejszych elementów, to to, że ten kwartał nie będzie już takim hermetycznym tworem, który nie dość, że jest pozbawiony teraz funkcji, to jeszcze tak na dobrą sprawę nigdy nie miał tych właśnie parterów, tych usług, funkcji, które przedłużają chodnik, które są jakby przedłużeniem tej przestrzeni publicznej miasta. I ufam, że może nie będzie odtworzonej kopuły, ale będzie tyle innych wartości dodanych, związanych właśnie z takim miejskim vibe'em, z taką atrakcyjnością tej przestrzeni, że nie tylko mieszkańcy, ale goście i, i wszyscy, którzy będą odwiedzać Katowice, będą chcieli sprawdzić, jak w Katowicach podchodzi się do pewnej tradycji, jak nadaje się temu kontynuację i jak dzisiaj interpretuje się słowo nowo, nowoczesność. Wszystkie te aspekty chcemy łączyć w tym projekcie i tworzyć pewne wartości, które sprawią, że Katowice w centrum będą jeszcze bardziej atrakcyjne zarówno dla, dla mieszkańców, jak i tych, którzy do Katowic przyjeżdżają.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Subskrybuj nasz kanał, zostawiaj lajki, komentuj, byle pozytywnie i zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu.